Ponad sześć i pół miliona złotych unijnego wsparcia z funduszy w dyspozycji samorządu województwa mazowieckiego trafi do Radomskiego Centrum Onkologii. To środki, które pozwolą rozbudować oddział chemioterapii, stworzyć nowe gabinety i przestrzeń do rehabilitacji.
sześć i pół miliona wsparcia w ramach funduszy unijnych w dyspozycji samorządu województwa mazowieckiego trafia bezpośrednio do Radomskiego Centrum Onkologii w Radomiu, więc wiem, że są tu olbrzymie potrzeby. To jest dziesięciolecie funkcjonowania tej jednostki. Coraz więcej pacjentów, coraz też większa potrzeba rozbudowy przestrzeni, gdzie pacjenci będą przyjmowani.
W ramach tego projektu chcemy rozbudować chemioterapię, zrobić nowe gabinety konsultacyjne i zrobić przestrzeń do rehabilitacji. Jest to niezwykle ważne, ponieważ chemioterapia to jest takie podstawowe leczenie w onkologii. Pacjenci nasi, którzy będą wymagali takiego leczenia, będą mieli lepsze zdecydowanie warunki i oczywiście pracownicy również.
Dyrekcja podkreśla, że wraz z rozwojem metod leczenia i wydłużeniem życia pacjentów rośnie liczba osób wymagających stałej opieki. Nowe pomieszczenia pozwolą zapewnić im lepszy komfort, prywatność i dostęp do rehabilitacji. To także poprawa warunków dla lekarzy i pielęgniarek, którzy każdego dnia walczą o zdrowie i życie swoich pacjentów.
I uzyskana dotacja umożliwi rozbudowę działu chemioterapii dziennej, stworzenie działu rehabilitacji stacjonarnej, czyli stworzenie pacjentom warunków do łatwiejszego kontaktu z lekarzami, poprawy warunków pracy, poprawy warunków leczenia dla pacjentów.
Rozbudowa będzie bardzo istotnym etapem rozwoju tego ośrodka. Radomskie Centrum Onkologii zyska nową przestrzeń i możliwości, a pacjenci jeszcze lepszą opiekę blisko domu.